Hej dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym pokażę Wam i opowiem trochę o kremie pod oczy, a raczej o balsamie pod oczy z doktora Hauschki. Tak próbuję, no tutaj mamy logo Hauschki, no i tu opis. I dokładnie ten y, produkt się nazywa, jestem tutaj na stronie Hauschki, na stronie Hauschki się nazywa mm, balsam pod oczy, no to jest Augenbalm Eye Balm. Y, produkt ma dziesięć mililitrów pojemności i okaz- tak wiecie, wydaje się to, że na krem pod oczy no to tak standardowo, niestandardowo, no ale za dużo nie jest. Zazwyczaj kremy pod oczy mają dziesięć piętnaście mililitrów. Natomiast powiem Wam, że to jest najbardziej wydajny krem pod oczy ever, jakikolwiek miałam. Używam go, ja go dostałam we wrześniu od Bartka siostry, po prostu ona mi go kupiła w Niemczech. I od września go mam u siebie w domu. Natomiast, żeby Wam powiedzieć tak z ręką na sercu, że regularnie używam go, ja mówię, że od października, ponieważ we wrześniu po podróży poślubnej jakoś go zaczęłam używać. Ale wiecie, tak mówię, żeby faktycznie z ręką na sercu od października codziennie wieczorem ten krem jest pod moimi oczami i zużycie jest takie. Słuchajcie, ja go zużyłam jedną dziesiątą, to jest po prostu, zobaczcie, bo on, no wiadomo, nie był tutaj do pełna, widzicie, no ale był gdzieś tak, no dotąd. Więc naprawdę zobaczcie, jakie to jest zużycie. Ze spokojem ten produkt można kupić z kimś na pół. Yy, datę ważności on ma do dwa tysiące osiemnastego roku. Więc yy, okej, no wiadomo, to jest yy, produkt olejowy, nie zawiera yy, wody, więc dlatego może być dłużej otwarty, bo tutaj yy, też Wam od razu o tym może powiem, ponieważ ja czasem pokazuję jakieś kosmetyki albo o czymś tam mówię, albo gdzieś coś zobaczycie i do mnie piszecie, że w ogóle jak to może być naturalne, skoro to ma taką długą datę ważności, albo wręcz krytykujecie, to no są osoby, ja takie komentarze usuwam, gdy dalej ta osoba później się staje niemiła, to już robię inne, inne tutaj rzeczy, ale usuwam komentarze, które wprowadzają ludzi w błąd, bo ktoś, kto zupełnie się nie zna na składach, a nawet nie ma podstawowej wiedzy, nie wiem, z chemii, biologii, wiedząc o tym, że jak coś jest olejowe, to tam się dłużej rozwijają bakterie i trudniej jest to zainfekować bakteriami i tak dalej, niż produkt wodny. Więc tutaj no, takie komentarze usuwam. Jeżeli macie kosmetyk, w którym jest bardzo mało wody, albo w ogóle nie ma w nim wody, produktów wodnych, ekstraktów wodnych i, i tam nie ma tej bazy wodnej, tylko są na przykład same oleje albo masła, to ten produkt sam z siebie już ma dłuższą datę ważności. A do tego istnieją, słuchajcie, naturalne konserwanty. To nie jest tak, że nie ma naturalnych konserwantów, bo są naturalne konserwanty, które są przez wszystkie organizacje, które tutaj certyfikują naturalne kosmetyki, uznane jako konserwanty naturalne. Konserwantem naturalnym jest witamina A, E, C na przykład, więc tutaj są, więc troszeczkę, jeżeli zanim coś tam napiszecie, wiecie, komentarz, nie mając zielonego pojęcia, no to zagłębcie się w to trochę I wtedy komentujcie tego typu sprawy, bo no, no mam kilka osób takich, które ech, uporczywie komentują, nie mają zielonego pojęcia. Dlatego Wam o tym tak mówię, żebyście po prostu wiedziały i się nie dziwiły też czasami, że macie kosmetyk naturalny, a ma długą datę ważności, więc to tak wiecie. Jest, to jest logiczne po prostu i tak, tak, tak jest. Właśnie tak jest z tym preparatem pod oczy. Tutaj są same masła, oleja nie, oleju, nie ma w ogóle wody w składzie, więc duży plus. I on ma, to jest dosłownie, zobaczcie, widzicie, ja tu dotykam i to jest bardzo twarde masło. Zostaje mi troszeczkę tutaj na palcu. I jak ja go wydobywam, ja go po prostu wydziabuję sobie paznokciem. Albo czasami jak mam pod ręką, to taką szpatułką, ale nie zawsze ją mam pod ręką, bo czasem używam do wyjmowania peelingu, takiego innego. I po prostu mam tutaj, widzicie, troszeczkę wyjęte. Nakładam sobie to na palec, między dwoma paluszkami, rozgrzewam i wklepuję sobie pod oczy. Wielkim plusem jest też zapach. No wydajność to już jest jeden plus, który Wam powiedziałam. Drugim plusem to jest przepiękny, naturalny zapach. Naprawdę, on pięknie pachnie, pięknie, naprawdę. I to jest dla mnie taka, e, taki czas relaksu po prostu wieczorem, że wiecie, ja już mam krem na twarzy, biorę sobie ten krem pod oczy, wklepuję go sobie i odpływam, bo to jest, wiecie, to się zamienia w taki olejek. To macie na palcach wtedy i musicie to doprowadzić do takiej formy olejkowej. Wklepujecie sobie ten olejek, możecie, jak na, czasem nakładam sobie więcej, robię sobie masaż skóry wokół oczu. To też jest naprawdę bardzo fajne. Polecam Wam spróbować nawet zwykłymi takimi olejkami, które się nadają. Oczywiście nie wolno tego nakładać gdzieś tutaj blisko, tylko tak wiecie, w okolicy. Jest to kosmetyk, który jest tłusty, natomiast w ogóle nie tworzy, nie powoduje, że tworzą Wam się jakieś worki pod oczami na drugi dzień. Bo niektóre kosmetyki, które są tłuste, mają taką bogatą konsystencję, mogą tak powodować, natomiast ten w ogóle tego nie robi. To Wam od razu powiem, bo jestem na stronie Hauschki. Nie ma tego właśnie na opakowaniu, więc nie pamiętam, to od razu Wam sprawdzę tutaj, co on ma w składzie tutaj głównie. Tam jest olejek jojoba, z pestek moreli, wosk pszczeli, kompozycja wyciągów z roślin leczniczych, przelotu pospolitego, nagietka. Więc tutaj wiecie, nagietek też jest super na, na skórę oczu. To są takie wymienione akurat, ale na przykład jeżeli czytam skład, to na pierwszym miejscu jest olej rycynowy. Jak wiemy, olej rycynowy dla naszych rzęs, zbawienie, więc super. Mm, tutaj są właśnie olej z pestek brzoskwini, woski, z marchewki. No tutaj dużo, dużo masło shea, jojoba. No naprawdę dużo tego wszystkiego tutaj jest. Same, same wyciągi, same olejki, więc tutaj naprawdę coś fantastycznego. Cena to jest sto złotych, bo Wam jeszcze nie opowiedziałam. I te sto złotych to jest naprawdę super cena za ten produkt. I ja wiem, że teraz może wiele z Was pomyśli, że Boże, krem pod oczy za sto złotych, marzenie. Dla mnie kiedyś to też było marzenie i też kiedyś nie było mnie w ogóle na coś takiego stać. Natomiast, no wiadomo, wszystko się z czasem zmienia i według mnie też warto sobie odłożyć albo poprosić, nie wiem, jeżeli macie mieć prezent na osiemnastkę, czy, czy nie wiem, na dwudzieste piąte urodziny, czy na jakieś takie urodziny i ktoś Wam chce zrobić prezent, poprosić właśnie o taki krem, albo dwie, trzy osoby, żeby się złożyły właśnie na taki krem, albo no nie wiem, wśród znajomych. Możecie powiedzieć, że akurat takie coś byście chciały, czy wśród rodziny.
E, więc tutaj myślę, że ze spokojem. E, bardzo fajny prezent. Co do wieku, od którego można używać ten krem pod oczy, według mnie bez ograniczeń wiekowych. Nie ma wieku minimalnego, to nie jest krem dwadzieścia pięć plus, to nie jest krem dwadzieścia plus, to nie jest krem trzydzieści plus. W ogóle, jak dla mnie ten krem nie ma ograniczeń wiekowych ani minimalnej, ani maksymalnej. Ponieważ słuchajcie, po pierwsze młodszym skórom nie zrobi krzywdy, ponieważ rewelacyjnie je nawilży, ukoi, zniesie jakieś zaczerwienienia, podrażnienia, coś takiego, coś takiego. U skóry starszej, która już ma zmarszczki, coś się dzieje, on przefantastycznie będzie nawilżał tą skórę. Do tego możecie nim sobie wykonać masaż. To jest bardzo, bardzo ważne przy e, prewencji przeciwzmarszczkowej, e, ale tak samo przy, jeżeli już zmarszczki mamy, żeby masować tą okolicę oczu. Więc tutaj on rewelacyjnie wpłynie. Może nie ma jakichś takich stricte hardkorowych substancji przeciwzmarszczkowych, ale same oleje działają fantastycznie przeciwzmarszczkowo, więc tutaj można ten olejek, ten krem pod oczy jak najbardziej sobie wprowadzić. Możecie, jeżeli, nie wiem, ktoś starszy mnie to ogląda, no w statystykach widzę, można kupić sobie taki krem, podzielić się z córką na przykład i myślę, że to jest fantastyczna sprawa akurat z tym kremem pod oczy, bo tutaj ze spokojnie z tego słoiczka można sobie przenieść do innego jakiegoś wyparzonego słoiczka, nie ma problemu, czy tam używać razem, wyjmować szpatułką, to też nie jest problem, jeżeli mieszkacie w jednym domu, jak najbardziej. I przede wszystkim to, co ja zauważyłam po używaniu tego kremu z doktora Hauschki, no jak wiecie, ja na co dzień używam dosyć ciężkich korektorów pod oczami. Ostatnio nie wiem, co mi jest, ale mam takie sińce, może nie wiem, powinnam zrobić sobie właśnie badania, bo, bo coś jest nie tak. Mam strasznie zasinione okolice oczu. I tutaj mm, no niestety codziennie te ostre korektory wchodzą w grę. I przy takich korektorach skóra pod oczami naprawdę dostaje w kości, jest przeciążona, wysuszona i tak dalej. Słuchajcie, przy tym kremie pod oczy w ogóle nic mi się nie tworzy, żadne przesuszenia. I tak jak wcześniej używałam różnych kremów pod oczy na noc, żaden z nich nie dał takiego efektu, jaki daje ten krem. Czyli to cudowne ukojenie i takie, że budzę się rano i ja czuję, że ta skóra jest taka sprężysta, ona nie jest wiotka, ona nie jest jakaś opuchnięta, nie jest jakaś ściągnięta, podrażniona, piecząca, tylko jest taka, wiecie, taka pulchniutka, ją tak dotykacie, jest po prostu pulchna. Na dzień tego kremu nie używam, zaraz Wam opowiem dlaczego. E, dodatkowo miałam tutaj, naprawdę miałam takie zmarszczki, można powiedzieć, mimiczne, coś takiego się działo. No wiadomo, ja mam dosyć mocną mimikę, szczególnie tutaj, no nie wiem, moja twarz się tak tutaj w okolicach oczu dosyć mocno marszczy. E, I do tego jeszcze, wiecie, te korektory ciężkie, które zastygają nam na oczach, no to w ciągu dnia się tam coś tworzyło. I faktycznie miałam tutaj, i tak samo tutaj miałam takie delikatne zmarszczki, wszystko zniknęło. Słuchajcie, naprawdę wszystko zniknęło. I nie mówię, to nie były zmarszczki spowodowane w wyniku utraty jędrności i tak dalej, tylko faktycznie to były takie zmarszczki mimiczne. One wszystkie bardzo ładnie zniknęły. E, więc tutaj u osób młodych ja jestem pod, pod wielkim wrażeniem naprawdę, jeżeli macie takie dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć lat, widzicie pierwsze zmarszczki, to on sobie super z tymi zmarszczkami poradzi. E, o ile to już nie są takie utrwalone zmarszczki. Ze skórą z taką starszą, bardziej dojrzałą, myślę, że też sobie bardzo fajnie poradzi. Wiadomo, że on nie wyprostuje wszystkiego, to nie jest krem liftingujący, tylko to on będzie miał działanie wtedy takie nawilżające, że po prostu one Wam się wypchną, te zmarszczki. E, doda też jędrności to skórze. Więc tutaj pod tym względem super. Dodatkowo Zauważyłam, że faktycznie on zmniejsza moje cienie takie genetyczne, można to powiedzieć, ponieważ ja mam bardzo płytko unaczynioną skórę i faktycznie on bardzo ładnie rozjaśnia mi tą skórę. Mówię, no teraz to co jest, to jest od jakichś dwóch, trzech tygodni mi się coś takiego dzieje i no tutaj mówię, może trzeba po prostu zrobić badania. Ale myślę, że jeżeli macie po prostu tam czasami cienie wynikające z niewyspania i tak dalej, super sobie z nimi poradzi, jeszcze bardziej trzymany w lodówce, to też fajnie. Chociaż tu pamiętajcie, że trzeba go rozpracować, żeby Wam tutaj ładnie się ta skóra nawilżyła i nie była ciągnięta. I do tego, dlaczego go nie można stosować na dzień. Ogólnie producent zaleca stosowanie tego kremu na dzień, natomiast dla mnie jest to awykonalne. On jest bardzo tłusty. Faktycznie rano się budzę, to nie czuję już tej tłustej warstwy, ale zmywam go. Zmywam też w okolicach oczu ten, ten produkt, dlatego że jest to tłusty. I ja się niestety boję, że mój korektor mógłby tego nie wytrzymać, mój korektor mógłby mi zjechać, cienie mogłyby mi się tutaj, wiecie, w załamaniach pozbierać przez ten właśnie krem. Dlatego na dzień go nie używam. Po drugie, on się nie wchłania szybko, to są oleje. I ja też jestem zdania, że jak już nakładam oleje, to fajnie, żeby one faktycznie miały czas na wchłonięcie się, a nie żebym ja je później wycierała. Więc tutaj dla mnie to, to jest też nie do wykonania, ponieważ ja wstaję, ja wstaję rano i ja rano muszę mieć krem, który nakładam pięć sekund, maks minuta i ten krem mam wchłonięty i mogę nakładać makijaż, więc to jest dla mnie bardzo ważne. Przy tym kremie nie ma w ogóle takiej opcji. Może gdybym pracowała w domu, pracowała z domu, albo nie wiem, pracowała, chodziła do pracy na dziesiątą, dwunastą, to może tak, ale przy tym trybie życia, przy tej pracy nie. Więc tutaj no może jak kiedyś będę siedziała w domu, to faktycznie będzie to rewelacyjny krem również na dzień. Natomiast w tej chwili to jest dla mnie krem tylko i wyłącznie na noc i jako taki krem Wam go rekomenduję. Ja na dzień mam w tej chwili, na dzień nie przykuwam takiej mocnej uwagi do kremów pod oczy. One mają dobrze nawilżać i szybko się wchłaniać. To jest to. Używam fajny krem pod oczy w tej chwili, ale to Wam gdzieś w ulubieńcach może pokażę czy coś. Ale właśnie tutaj w tej chwili przy Hauschce to jest rewelacyjny krem na noc, jak po prostu super. Jeżeli właśnie jesteście starsze, takie po trzydziestym piątym roku życia i macie czas, żeby sobie nakładać ten krem na dzień, to myślę, że on też będzie rewelacyjny, że on super będzie wpływał na tą okolicę oczu, no ale mówię, to już trzeba mieć na to naprawdę według mnie czas i nikomu nie poleciłabym go jako krem taki pod szybki makijaż, więc tutaj yy, na pewno nie w tą stronę. No i co, i to tyle. No mogę Wam go mega polecić ze względu na działanie, bo jestem naprawdę żaden krem pod oczy nie zdziałał tego, co ten krem. Krem z Kiehl'sa może się schować, tyle Wam powiem. Nagram Wam osobną recenzję o kremie z Kiehl'sa jeszcze trochę, ale w porównaniu do doktora Hauschki to krem z Kiehl'sa, z Kiehl'sa po prostu nie dorasta mu do pięt. Nie dorasta mu do pięt, bo to nie jest po prostu bajka. Działanie, wydajność i mówię tutaj wydajność w stosunku do ceny i działanie do ceny według mnie jest ok. Więc naprawdę ta stówka za tak działający i tak wydajny krem. No zobaczcie, od października minęło ile? siedem miesięcy. No i przez siedem miesięcy ja nawet nie zużyłam jednej czwartej tego kremu, więc tutaj, no słuchajcie, naprawdę to jest mega, mega, mega wydajny produkt. No i uwielbiam jego zapachy, ale to już zapach to jest kwestia gustu. Tak. Więc ja się ogólnie w Hauschkę coraz bardziej zagłębiam, coraz bardziej jestem przekonana do tych kosmetyków. No to ja mówię, Bartka siostra mnie nimi zaraża. Mam kolejne i jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. Na pewno Wam będę nagrywała recenzję i możecie się spodziewać, że tych kremów na pewno, tych preparatów z, z doktora Hauschki na pewno na moim kanale pojawi się więcej. Jeżeli miałyście coś z Hauschki, to koniecznie dajcie mi znać, bo jestem ciekawa tych kosmetyków. Mówię, do nich dostęp w Polsce jest dosyć ograniczony i myślę, że gdyby nie Bartka siostra, to ja bym tej firmy nie odnalazła. W Krakowie w drogerii Pigment na pewno macie doktora Hauschkę, że możecie pójść, dotknąć i zobaczyć. No i oczywiście na szczęście działa sklep internetowy tutaj polski, więc też możecie sobie zobaczyć. W ogóle Bartka siostra ma to szczęście, że mieszka niedaleko Stuttgartu, stamtąd ta firma pochodzi i ona wie, jak to jest produkowane, zna też wie, gdzie są pola w ogóle, gdzie oni hodują te, te swoje zioła i oni faktycznie mają swoje własne uprawy ziół pod te wszystkie kosmetyki. No ale o tym Wam może przy innym kosmetyku opowiem, bo ten filmik już troszeczkę trwa. Także jeżeli miałyście coś z Hauschki albo z innych naturalnych firm, jeżeli chcecie, to mi coś polećcie. Pa, pa!